Mówisz serio, że tak? Doszło tam do jakichś rękoczynów, Rafał? Rafał, doszło do jakichś rękoczynów między nimi?
No ja nagrałem to akurat, jak się popychali, bili i wyzywali za kulisami, więc tu no nie lubią się definitywnie.
Ostro.
Tak, słuchajcie, tu jest prawdziwa nienawiść.
Do gały, Pało. Do gały.
Nie żyjesz! Kurwo jebana, nie żyjesz!
Franio, spokojnie, poczekajcie. Chodźcie, spróbujmy zrobić jeszcze raz face to face.
Ostrzegałem.
Paramaxil, chodź, spróbujemy zrobić jeszcze raz.
Uważajcie, chłopaki, trochę dalej.
Się przewrócił w głowie? Zajebałbyś kreseczkę, co?
Panowie, słuchajcie, do trzech razy sztuka. Ostatni raz próbujemy.
A to on mnie napierdala.
Podejdźcie bliżej.
Kasuję ci, stary, po miesiącu treningu.
26, kurwa, cancel szczura z internetu.
Trenował 2 lata.
Cancel szczura z internetu.
Trenował 2 lata, nie ma to znaczenia.
Wypierdalasz, deratyzacja zakończona.
Dobra, panowie, dziękujemy. Słuchajcie, wielkie brawa!
Hej! Ochrona!
O kurde.
Zaskoczył, zaskoczył was, panowie.
Franio zrobił backdoora. <laughs>
Dobra.